Baczność do hymnu!
Urodził się 2 października 1889 roku w Jadowie pod zaborem rosyjskim. Rodzina Dreszerów wkrótce jednak wyprowadziła się z Jadowa do Częstochowy, gdzie Gustaw rozpoczął swoją edukację szkolną i to tam później rozpoczął też działalność niepodległościową. Mieszkając w Częstochowie i uczęszczając do szkoły powszechnej, a potem gimnazjum, Gustaw Dreszer zetknął się z konspiracją niepodległościową. Należał do Związku Młodzieży Polskiej Z, powiązanego z ruchem narodowym. W 1908 roku Gustaw uzyskał maturę, następnie wyjechał do Lwowa, aby studiować. Wkrótce potem wyjechał na studia do Francji, gdzie także angażował się w działalność niepodległościową. W 1910 roku wrócił do kraju, włączając się w działalność polityczną. W latach 1911-1913 odbył służbę w 14. Mitawskim Pułku Huzarów skoszarowanym w Częstochowie. Zdał egzamin oficerski i otrzymał stopień chorążego. Następnie wyjechał na nauki do szkoły handlowej we Francji, skąd wrócił latem 1914 roku. W tym czasie w Europie zaczynała się wojna. W sierpniu został zmobilizowany i wraz ze swoim macierzystym 14. Mitawskim Pułkiem Huzarów wyruszył na front w stopniu podporucznika rezerwy kawalerii. Znajdował się w szeregach armii rosyjskiej. Jednakże już 14 sierpnia przyłączył się do oddziałów pod komendą Józefa Piłsudskiego.
Początkowo służył w pierwszym pułku ułanów pierwszej Brygady Legionów Polskich, by następnie zostać dowódcą szwadronu, następnie dywizjonu, aż w końcu 19 września 1915 roku zastępcą dowódcy pułku. W lipcu 1917 roku poparł on kryzys przysięgowy mający na celu odmówienie złożenia przysięgi na wierność państwom centralnym. W związku z tym został osadzony w obozie w Szczypiornie, a następnie w zakładach karnych. Do kraju powrócił w październiku 1918 roku. Stał na czele akcji rozbrajania Austriaków na ziemi chełmskiej, po czym dowódca Polskiej Organizacji Wojskowej Edward Rydz-Śmigły mianował go dowódcą pierwszego polskiego garnizonu w Chełmie. W 1920 roku podczas wojny polsko-sowieckiej zajmował stanowisko dowódcy pierwszego pułku szwoleżerów 4. Brygady Jazdy, a także 2. Dywizji Jazdy. W czasach powojennych był m.in. inspektorem kawalerii, dowódcą 2. Dywizji Kawalerii. Jako jeden z najbardziej zaufanych i najwierniejszych żołnierzy wobec marszałka Józefa Piłsudskiego stanął na czele oddziałów jemu podporządkowanych w czasie przewrotu majowego w 1926 roku. W 1930 rozpoczął pracę w Generalnym Inspektoracie Sił Zbrojnych i jeszcze tego samego roku został wyznaczony na inspektora armii. Stanowisko to zajmował do 1936 roku, sprawując w międzyczasie funkcję inspektora obrony powietrznej państwa. Generał Gustaw Orlicz-Dreszer zginął 16 lipca 1936 roku w katastrofie lotniczej nad Bałtykiem niedaleko Orłowa. Był on jednym z prominentnych działaczy obozu piłsudczykowskiego po maju 1926 roku. W pełni świadomych tego stanu rzeczy, w tym skali zagrożeń dla odrodzonego w 1918 roku państwa, które narastały w latach 30. Potrafił aktywnie szukać środków zaradczych, zarówno w dziedzinie wojskowości, jak i w polityce, dlatego jego tragiczna śmierć była ogromną stratą nie tylko dla obozu władzy, ale także dla państwa i armii.
Polskiemu wojsku zabrakło jednego z najważniejszych wyższych dowódców wojskowych, skupiającego w swoim ręku funkcję inspektora armii i inspektora obrony powietrznej państwa, i to w kluczowych latach poprzedzających wybuch wojny z Niemcami w 1939 roku. Udział Gustawa Orlicza Dreszera w walkach o niepodległość i granice Polski i późniejsza kariera w Wojsku Polskim u boku marszałka Józefa Piłsudskiego jest powszechnie znany, ale nie tylko na polu bitwy udowadniał, że nie ma rzeczy niemożliwych. Był niejako wzorem wiary we własne siły, w potencjał i możliwości tkwiące w narodzie polskim. Uważał, że ze względu na długi brak państwowości w okresie rozbiorów patriotyzm Polaków rozwinął się w kierunku uczuciowo-politycznym, będącym dźwignią i podstawą programu walki orężnej z jednoczesnym odłożeniem budowy planów gospodarczych na czasy późniejsze. Niezwykle popularny generał był zwolennikiem pracy organicznej. Uważał, że we współczesnych czasach odbudowy państwowości polskiej postawa patriotyczna przejawia się w przedsiębiorczości i budowaniu kapitału ludzkiego, zdolnego solidarnie wesprzeć swych rodaków znajdujących się w trudnym położeniu materialnym zarówno w kraju, jak i na emigracji. Gustaw Orlicz Dreszer jest to postać w pełni zasłużona w odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1918 roku, jak również w tworzeniu i budowaniu Wojska Polskiego w okresie międzywojennym. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo wszystkim, którzy biorą udział w tych dzisiejszych uroczystościach Święta Odzyskania przez Polskę Niepodległości. Rozdaliśmy dzisiaj Wam te flagi narodowe. Bardzo proszę zabrać je ze sobą do domu. Jeżeli jeszcze ktoś taką flagę chciałby dostać, można ją wziąć w Gminnym Ośrodku Kultury. Wieszajmy te flagi na naszych budynkach, na naszych domach, mieszkaniach, tak żebyśmy przyznawali się do tego, że jesteśmy Polakami i ten patriotyzm nosimy w swoim sercu. Dziękuję bardzo.
Panią skarbnik Barbarą Wójcik, sekretarzem Sławomirem Jąskiewiczem, przewodniczącą Rady Miasta i Gminy Jadów Bożeną Krasnodębską i radnymi.